Witaj serdecznie. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, co to jest w ogóle Kościół? Wiele osób wyobraża sobie ten temat w ten sposób, że Kościół to jest jakiś budynek, że Kościół to po prostu jest najzwyczajniej w świecie ewentualnie jakieś wykonywanie rytuałów, czy po prostu wiąże się z tym, że myślimy sobie, to są jakieś pewnego rodzaju obrzędy, tak? Ale zobaczmy, co mówi Słowo Boże na temat Kościoła, bo to jest bardzo ważny temat, żeby zrozumieć istotę tego słowa i istotę tego przesłania, które za tym się kryje. Ja oczywiście nie poruszę wszystkich wątków w tym temacie, ale chociaż jeden myślę, że bardzo kluczowy. Ewangelia Mateusza, 16 rozdział, jest taka historia od 13 wersetu. A gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Mowa tu jest oczywiście o Jezusie Chrystusie. Za kogo ludzie uważają Jezusa Chrystusa? A oni rzekli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Czyli <clears throat> mówili tutaj, odpowiadali uczniowie i mówili, że poglądy ludzkie są różne. Niektórzy Ciebie, Jezu, uważają po prostu za tego proroka, który przed chwilą został ścięty, Jana Chrzciciela. Inni za tego wielkiego proroka, który robił niesamowite cuda, Eliasza. Jeszcze inni po prostu za innych, jeszcze mniejszych może, bądź większych proroków. Ale w 15 wersecie Jezus pyta się tak. A On mi im mówi, a wy za kogo mnie uważacie? Czyli zobacz, to jest takie bardzo personalne pytanie. Bardzo personalne, bardzo indywidualne, bardzo wprost, tak? Jezus przeszedł od tego zrozumienia wśród tych uczniów, za kogo inni go mają, do tego pytania, które każdy z nas dobrze jest, żeby sobie postawił, a za kogo ja uważam Jezusa Chrystusa. I teraz widzimy taką odpowiedź, którą dał Piotr. 16 werset. A odpowiadając Szymon Piotr rzekł, Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. <clears throat> Czyli Piotr powiedział bardzo tak jasno i klarownie, mówi, Ty jesteś prawdziwym Mesjaszem, tym, na kogo my czekaliśmy od wielu tysięcy, od wielu setek lat, tym zapowiadanym przez proroków, tym, który miał się objawić i tym, który teraz przyszedł na ziemię. I mało tego, że jesteś Mesjaszem, to my wiemy o tym, ja wiem o tym, Jezu Chryste, że Ty jesteś prawdziwym Synem Bożym. Prawdziwym Synem Bożym. Nie stworzeniem Bożym, ale Synem Bożym. 17 werset mówi tak. A Jezus odpowiadając rzekł mu, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza. Czyli Jezus mówi do Piotra, mówi w ten sposób, słuchaj, w takim razie ty jesteś błogosławiony. Co to znaczy szczęśliwy, tak? Albo w innym sensie jeszcze nawet taki obdarowany w niesamowity sposób, tak? I teraz jest to stwierdzenie takie, dlaczego on jest błogosławiony, dlaczego jest szczęśliwy, dlaczego jest po prostu taki obdarowany.
I teraz odpowiedź jest następująca. Bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Czyli Jezus tutaj odpowiada jasno i wyraźnie, dlaczego ten Piotr jest błogosławiony. Dlatego, że nie po prostu otrzymał to przez wiedzę z nauki po prostu przekazywanej od człowieka do człowieka, ale zaingerował tutaj sam Bóg w to objawienie i dał zrozumienie Piotrowi. I mówi tutaj jasno i wyraźnie, bo nie ciało i krew ci to objawiły, nie ciało i krew dały ci to zrozumienie, nie przyszło to zrozumienie dlatego, że filozofowałeś na ten temat, nie przyszło to zrozumienie dlatego, że po prostu myślałeś długo i rozważałeś ten temat, ale dlatego, że mój Ojciec, który jest w niebie, ci to objawił. Mój Ojciec, czyli sam Bóg mu to objawił. I 18 werset mówi tak. A ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go. Czyli Jezus Chrystus odpowiada mu i mówi w ten sposób. 18 werset jest bardzo, bardzo kluczowy. A ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr i na tej opoce, czyli na tym objawieniu, tak? Opoka tutaj nie znaczy, że po prostu chodzi o to, że Piotr jest opoką. Opoka tutaj znaczy to, że objawienie, które było opisane w 17 wersecie, które sam Bóg dał Piotrowi, jest bardzo istotne. I Jezus tutaj mówi, i na tym objawieniu, na tym indywidualnym objawieniu, które daje sam Bóg do ducha ludzkiego, zbuduję mój Kościół. I to jest podstawa i istota Kościoła, tak? Czyli Kościołem nie są ludzie, którzy chodzą do jakiegoś budynku i nazywają to Kościołem, ale istotą Kościoła jest to, że to są ludzie narodzeni, ludzie, którzy mają objawienie od samego Boga, kim jest Jezus Chrystus. Nazywamy to nowonarodzeniem. Jezus to wyjaśnia w Ewangelii Jana, trzecim rozdziale i bardzo jasno i wtedy też podejmuje ten temat w bardzo też taki przystępny sposób. Mój drogi, jeżeli chcesz jeszcze wiedzieć po prostu więcej, jak funkcjonować, jak być w Kościele, jak się znaleźć i jak po prostu naprawdę mieć to objawienie od samego Boga, to po prostu zachęcam Cię do tego, abyś kliknął ten link, który będzie tutaj pod tym filmikiem i zapoznał się z tymi materiałami. Pozdrawiam Cię serdecznie.